Cześć wszystkim, z tej strony Travis i ze mną są...
Dobra, idź no. Dobra, idź.
I ze mną też jest Timon. I gramy w Outlasta.
To jest...
Zobaczymy, jakie faile będę miał.
Do lewej.
J. A, dobra, pamiętam.
Nie ma nikogo. Nie dam! Nie oddam ci mojego misia, oddaj misia. Nie oddam! To jest mój! Mój!
Co ty, ty tam robicie?
To siema wszystkim, z tej strony Timon Żmijewski. A ja... Ja tu się kłóciłem o miśka. Mojego. O misia.
No dobra, idziemy dalej. Hopla.
A ja czekam, jak nagramy ten odcinek, u mnie będzie później odcinek horror.
Kurna.
Po tej przerwie.
Yy, mam fragment z pompami, więc będzie śmiesznie.
Weź przestań.
Timon aż się przy tym wkurzał. Żeby nie było.
Szkoda gadać o tym.
Szkoda gadać, nie?
Jak to skrnęłem.
Ciskaj. I pierwsze dziwne tego.
Ty, Lisek. Lisek. Lisuś.
Teraz muszę uważać, bo już do mnie idzie. Idą po mnie.
Zboczeniec?
No już, ja już pierwszy ten uruchomiłem.
Zboczeniec. Zboczeniec tam idzie do ciebie? Na niego mówię zboczeniec, bo mówi, o, gdzie jest mój króliczek?
O kurde!
Złapał cię?
Nie, jeszcze nie! Ja to proszę, jestem w szafce.
Gdzie?
W szafkach.
Kurwa, mów wyraźnie, bo ja się głuchy.
Wypierdzielaj. Jeszcze trochę poczekam. Teraz.
Słuchaj, mam te...
Te.
Patryk, pamiętasz co ci, co dawałeś mi ten plik z studia? Tam ci Studio osiem, pamiętasz? Dawaj.
Camtasia Studio osiem.
Tak. Pobrałem sobie i przez to mam pany mam plik.
Wy chyba sobie jaja robicie, on idzie do mnie. Ja pierdolę! Nie! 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 Nie!
Co?
Nie! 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 Nie!
Tak, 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 tak.
Nie!
Tak.
Że zboczeniec nie, nie wytrzyma z tobą.
I muszę wymienić baterię. No idź sobie! No co za wariat, widzisz to?
<laughs> Nie, nie widzę.
Nie, wy chyba sobie... O kurwa. Idź sobie stąd.
Nie idź.
Kurwa, idzie gorzej niż wtedy. Nie wiem dlaczego.
O kur... Paweł, Patryk.
Sorry. O ja, stryna.
Czekaj. Patryk, masz tam licznik? Na dole?
Nie.
Bo przypadkowo wrąbałem się w y, Omsi. Przypadkowo. Help me! Szybciej, szybciej! Szybko. Wyłącz, wyłącz to.
Czy on rozwala... Co za debil!
Co, rozwala?
Rozwalił drzwi przy drugiej pompy, a tam mnie nie ma.
Aha.
<laughs>
To na grubo.
To na grubo, nie?
Dobra.
Rozwalił drzwi, przy których mnie nie ma. O kurwa.
Ty, już wyszłem.
Spierdzielamy! Nie! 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 Wypierdzielaj ode mnie.
No co krzyczysz na niego?
Nie to ciebie, tylko mnie gość goni.
Po co na niego krzyczysz?
<laughs> Ratunku, ratunku.
Miły dla ciebie jest.
Nie z tej strony! Do szafki.
Grzeczny jest. Że cię chcę pocałować.
Kurde, jak mi serce bije.
To na lepiej to nie nagrywam. Tego.
Wypierdalaj.
Wstawę ty.
Wypierdzielaj mi stąd. Gościu. Nic tu nie ma do ugrywania. Wynoś, wynoś się stąd.
Ty jeszcze nie dostałeś tego. Ty no.
Dostałem kilka pierniczenia. Zobaczysz to na nagraniu.
E, to, to. Ty nie dostałeś odznaki, że jesteś y, rok na Steamie. Ja mam to. Jestem rok na Steamie.
Tak?
Rok już.
Rok już.
Tak.
Jazda będzie teraz. Ty, na jakim trybie gramy dzisiaj?
Na którym? Outlaście?
Nie, w The Forest dzisiaj. Normalny, łatwy, y, trudny.
W Outlaście jak nie możemy grać na multi, jesteś idiotą. Brawo.
Ty, pytam się, jaki chcesz. Trudny? Albo tutaj, stary?
Chyba zwariowałeś, wiesz, ja na trudnym wiadomo co robię.
No tam cię nie będą bili, tylko będą cię gwałcić.
Zamknij, zamknij te durne drzwi!
Sam zamknij te drzwi.
Bateria. Dźwignia. I spierdzielam do szafki. Zamykamy się. I już.
A. Tutaj mogę sprawdzić, ile będzie to. Czekaj. Powiem ci, ile kosztuje, jakbyś... O! No jakaś gra jest. A. Okej. Dobra. E, bez komentarza. Zostawię to.
A co mnie tam na chama?
Na hama leci.
O kurwa, jak... Jezus Maria. Koleś, gościu mnie przestraszył przez drzwi.
<laughs> Ha, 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 ha.
Włączamy prąd i spierdzielamy stąd.
Zwijaj z żagle.
See ya!
Ja, mord.
Na razie! <laughs> Spierdziela mi stąd. Nie ma niczego do ukrywania.
O.
<laughs> Koleś, jak włączyłem prąd, włączyłem, kliknąłem jeszcze raz windę i co? Kolejny spadł. <laughs> Jak zwykle.
<laughs> Ten, co ja bekę z tego cisnę?
Ale koleś! Ja wcisnąłem na pierwszym nagraniu, nie? Wcisnąłem teraz na drugim i co się stało? Znowu jeden następny spadł.
A. Prześladują cię.
Nie, takie jaja.
Ty?
No.
Posłuchaj, jakbyś chciał G T A pięć mieć, to musi zapłacić sto trzy złote i szesnaście groszy.
A Outlast?
Hmm.
No widzisz?
Czekaj!
Ty jesteś idiotą. Musisz iść do kameryzacji. Idziemy tędy. Tędy. Nic tu nie ma, nic tu nie ma. Idziemy tutaj.
Jest. Patryk jest tam.
Zapisywanie. Że co kur... Ale mamy... Że co?
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet.
A
There's so much yet for you to
Co?
myślujne...
witness.
Kuźwa. Brawo ty.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Yy,
The only way out of this place is the truth.
yy, to ile kosztuje?
O, w dupę!
Accept the gospel.
piętnaście złotych kosztuje.
All doors will open.
Outlast?
Tak.
piętnaście złotych?
Tak, teraz. Przecena jest.
Ta, święta.
Do stycznia tylko. Yy, powiem ci coś. Raz ci kup sobie P S karta i przez P S kartę możesz zapłacić to.
A jak się zdobywa te P S karty?
Kupić w kioskach łatwo.
P S karty Steam?
Nie, bez karta. A przez Steama możesz sobie doładować konto, kupić grę.
Aha.
Czy... Ej, czemu ja mam farminga na Steamie? Zgadnij mi.
P S kart.
Przez P S kartę sobie doładowałem.
No to wiesz co, może w... Bo teraz masz tydzień wolnego, prawda? O kurwa!
Ehe. Tydzień jest wolnego, bo... A jutro nie mogę, bo jutro jadę do Gryfina, do mojej.
Chodzi mi, czy w jakiś dzień może, może, wiesz, wpadniesz do mnie i sobie pogramy w...
Środa.
i zobaczymy, <laughs> jakie hety zrobisz przy Outlastie. Przynajmniej jak ja będę grał.
Nie, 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 o nie, nie, nie chcę widzieć tego, co ty.
<laughs> Co, cykasz się? Jezus Maria!
Wiedziałem, że to powiesz.
Ale gościu, jak chcesz się ze mną przywitać, to może zęby umyj, nie? <laughs>
Jeszcze raz to powiedz mi. Jak ty to powiedziałeś?
E, gościu, jak chcesz się ze mną przywitać, to może zęby umyj, nie?
Jezu. Ty debilu.
No ktoś chyba cię tutaj mocno podjaksował. Albo ty kogoś. Nie mam.
Ale chyba ko on kogoś chyba.
Who's this? Maybe
O, siemanko goście.
Maybe. He looks nervous. I would like to kill him.
Siema, gość.
See ya.
No.
As would I.
Do kogo to
Zapisywanie.
You look like you
Do, do kogo to?
Fajnie.
ugly, impolite. Not here. We give him a running start. There's an idea. And then we kill him.
Zamknięte.
Such patience. I want his tongue. And liver. They are yours.
Nie ma światła. Nie zapłacili za światło.
Cóż to za prąd?
To widać też. Nie zapłacili za światło.
Don't trust them. They'll tell you it's science.
Ja nie umiem, ja nie ufam już gościom na wózku.
They were waiting for us in this place.
Nie ma bata. Zamknięte.
Understood. They've always been here.
Wcale się ciebie nie przestraszyłem. Wiesz?
Bo ja bo ludzie. Zgłodniałem przez ciebie.
<laughs>
No. Zacząłem być znowu.
Aha, tu jest przejście dalej. A jeszcze? Tu?
Ty jak do, dłuższy odcinek co robisz, czy co?
Tu jeszcze nie. Kurwa!
Słucham?
Gościu!
Czego?
Najpierw to się umyj, a wtedy się ze mną przywitaj, nie? Dobra, idziemy.
Bo.
Mocniej. Na pewno ci pomoże. <laughs>
No.
Po gościu wali, kurde, czołem w twarz. Jep, jep, jep. A ja mówię, kurwa, mocniej. No patrz.
Aha.
Widzisz tego gościa?
Tej, yy, na nagraniu będę widział.
Pyk, pyk.
To ja już czekam na nagrywanie. Ja teraz O B S.
W sumie mam siedem baterii. Wcześniej miałem tylko jeden. Lepiej mi idzie niż ostatnio.
Aha. Ja teraz
Kurwa! Gościu, nie strasz tak.
będę straszyć ludzi.
Nie, nie ty.
Nie ty dobrze.
Notatka.
A jeszcze
Siema, gościu.
przeszukuję. <clears throat> Ja sobie przeszukuję piosenkę z The Forest już.
Aha. Bateria się skończyła. Wymienić. Ja wymieniam, jak cała bateria pójdzie. I tak się w ogóle powinno grać.
Dobra, piosenkę mam już. W tle będzie leciała.
Łohoho. Może jeszcze coś sprawdzimy. Nie tu.
Pusto. To. Dobra.
Nie. Nie ma tu baterii. Szlak. No to idziemy dalej. Siema, gościu. Ta, no lepiej, jebnij się w ścianę.
Tam się. To twój Mateo Akcji.
Oh, you I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you.
Aha.
Ile już, ile masz już?
Odkażanie, odkażanko. Idziemy dalej.
Wrócić na bazę jest nie, nie wróćmy. Wesołych świąt. Dobrze to
Coś tu jest? Nie ma. Ukradli.
Fajny jest ten... Fajny jest ten śmigłowiec. Ale byśmy go pocisnęli, nic z niego nie zostało, ale szkoda, szkoda. Niech sobie to popracuje.
Gościu, co ty robisz?
Ja?
Jakbym go pocisnął, to...
Nie ty. Wiem, że lubisz ścianę, ale bez przesady. <laughs>
Następnym razem
Gościu przytula ścianę, nie?
Nawet nie krótko,
O, teczka.
trzeba się rozglądać, bo ten śmigłowiec ma możliwość widzenia z radaru. Też na które gracze tego nie widzą.
Hopla.
Ja tak spadł, nie? Nie widzę tego śmigłowca.
Spierdzielam stąd. A tu co jest?
Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie
Aha, więzienie. No to może najpierw tu pójdę.
Outlast, czyli seria They weren't experiments. They were rituals.
A, pamiętam to miejsce. Wiesz, jakie jaja ze mną były? Przy tym. Koleś, uciekałem przed gościem i cały czas w kółko leciałem do drugiego pokoju, do następnego wierzchołka. <laughs>
Aha.
Nie? Dobrze, że w ogóle go minąłem, nie? Aha. Okej. Ja do ciebie nie podchodzę.
Okej.
Ja idę sobie tylko tutaj.
Okay. Halo, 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 halo.
Bateria! <laughs>
Bez się zjebał. Muszę wszystko studio.
Idę sobie tutaj. O kuźwa! O czymś ja mówiłem. Zaraz będę się ganiać z nim w kółko.
I ga ganiasz się?
Nie. No, które teraz szafka, nie? Z pierwsza. Idzie sobie stąd, nie? A dobra. Idziemy z drugiej strony. Ała! Nie bij mnie tak mocno. Bo w ryja dostaję.
Mo...
Nie w tę stronę!
Tyś ty, co ty tam pier, pier, robisz? <clears throat>
Teraz. No. Haha. Zła pół... Zła... Zła...
Zła, zła.
Zła szafka.
Zła szafka.
Dobra, poszedł sobie stąd. Teraz sobie to przeszukajmy. A najlepiej zamknijmy drzwi.
Bo cię nie kochają ludzie.
Otwórz. O kurwa.
O kurwa.
O kurwa. Dobra. Teraz spierdzielamy. Ała!
Uciekam.
Ta, musiał mnie walnąć jak zwykle. See ya. <laughs>
Nie wiem, czy
Dobra, idziemy dalej. Te drzwi zamknięte.
zacznę grać o filmie.
Tamte chyba też były zamknięte, jak dobrze pamiętałem.
To
That
To jest jakaś bateria czy coś? Nie.
maszynę do odświeżania wyobraźni.
Patience. Job-like in the suppression of our desires.
Siema goście.
But now, Now,
Co tam? Zamknięte.
yes, his tongue and his your mine.
Ją, gdzie no jest pojechać na Monika się tam ładowała,
Oto przez okno.
tam wyglądała, więc więc tu jest ważne,
To tych. To tamtych. Idziemy.
nie można decydować, a tu możesz na palcie nie, skoczyć telefonem. Tak, to jak no ale oczywiście śmiewałem. No jak mówiłem, dużo śniegu. Ja sobie już wczoraj troszeczkę
Hopla.
na gospodarstwie tutaj też jeszcze działki na swoje gospodarstwo, więc te działki nie są aż takie tutaj yy, złe.
I tu jest teczka.
Zresztą na tej mapie jest troszeczkę zrobiona, która na drugiej chyba nie,
Dobra. Może poszukajmy jeszcze czegoś.
nie ma.
Na przykład jakiejś baterii. A? Mam cię. Siema bateria.
Jedziemy na ten śnieg, co się dzieje.
Chodź do taty. Idziemy dalej.
Uuu, droga tu się... A, na polu.
Aha. Psute. A tu wejść.
Na drodze jest dosyć i dość daleko.
A tu? Masz jakąś baterię czy coś? Nie ma. Kurde.
Nie strasznie, tak się stanęło.
Zamknięte. Potrzebna karta magnetyczna. Znowu jakaś karta. Naprawdę.
Mogę tak?
I znowu w czeluść ciemną. Muszę iść.
Proszę bardzo, tu jak się chyba karetka przyjechała.
Dobra. O, siema gruby. Gruby do mnie idzie.
Kurwa, o, ojej.
O, karta magnetyczna.
To co ja mam dosyć zapisane.
Teraz idziemy dalej.
No tak, to tutaj miał chyba ktoś z lekcji i ratował się. Jechał, a że miał chyba wodę, to robił
No lepiej zamknij.
jako spych ten śnieg tutaj, ja.
Tutaj chyba faila popełniłem, za którym zginąłem.
Dobra, już się wywiedziałem, no oczywiście dziś koło czwartej policja została powiadomiona, że to właśnie było
A tak praktycznie, tu są okna, nie? Gościu tu idzie.
yy,
Ja idę tędy, pyk.
God, he vanished.
I okno dalej.
od razu, no także
Vanished without a trace.
Tylko trzeba pocze- poczekać teraz.
no, czy Żeby było śmieszne.
A może tam też jest otwarte okno?
Zjadł.
Nie.
Jak ktoś mi się zjadł,
No, ale tu też jest spite. Więc mogę pójść tak.
się tego nie...
Tym oknem, włączyć kamerę, włącz kamerę i spierdzielamy stąd.
To nawet to jest problem, tylko tutaj jakiegoś takiego dużego ciągnika nie zjedzie.
<laughs> Coś tu jest? Nie.
Ale tak sobie myślę, po co mi łańcuch? Jak tutaj strażacy już zaczęli tutaj odkopywać, to zresztą kurczę, ee, a to jest ten nowy radiowóz, tak?
I nikogo tu nie ma.
Uuu, jakie szpeje tutaj mają, ale się nie rozłożyli dobrze, tak na maksa. To tutaj oświetlenie przedstawiali, to w sumie dobrze. A zresztą
Dobra, idziemy najpierw tutaj.
potrzebne jest oświetlenie, ja mam swoje. To jak ja to kurczę by teraz to rozebrać?
O, teczka.
Kurczę. Dobra, to idziemy, odpalimy ten, ten, ten ciężarówkę.
Co tu jest?
Mm, jaka fajna. No, pyszna. Pączeczki można.
Dobra.
Jestem. Tak to w środku wygląda. No, amerykańska taka. Dobra, odpalę.
Nic tu nie ma. O, gościu. Lepiej wytrzasnąć nic nie mogłeś.
Dobrze. Dobra. No, mogę sobie ruszyć, no. A, ani do przodu, ani do tyłu.
Wiesz co, może wykończę tą baterię.
Musieli co zrobić? Co zrobić? O ja trochę jedzie. To ruszy.
I wymień. Przynajmniej będę mieć nową na wylocie.
Nie. Czego wy mówicie? A, bo tu już go odkopali troszkę. Ale do przodu to nie, nie, nie za bardzo. Jakie spalanie ma! pięćset litrów. O, dobra.
O, bateria! <laughs>
To ten łańcuch, to jest ściągnie.
No, gościu, przyczasnęła ci porządnie. Nieważne. Aha, tu są drzwi. Zamknij te drzwi, żebym mógł wyważać te drzwi.
Może, żeby jechał.
Idziemy tymi.
Dobra, najpierw zobaczymy ten hotel, spróbujemy jakoś.
Zamknij te drzwi. Tak.
Nie, po prostu to nie mówiłem, zobaczyłem takie duże kolosy, też wrażenie robi. Zobaczcie mój, mój ten skorpion
Dobra, szukamy jakichś baterii, dokumentów lub... O właśnie.
To tak, się w ogóle a, to po angielsku jest.
Pyk. O, sztupę! Gruby.
Power Rice Dobra, to chyba tegoż. Eee, coś się tam obniża.
Włącz to światło.
Coś się tam obniża, tak? Się obniżyło coś?
Pierdzielamy.
Może kurczę, słowo zaczepać? Ale nie się...
O kurwy!
Czyli ja tutaj wydam jakoś rada, dobra. Gadać mi potrzebne, nie mniej. I panie. No sobie, kurczę, maszynki, nie, nie, ciekawe ile to kosztuje na tej naczepie.
No weź.
Ciekawe, czy one się tam schowali. No nie, lepiej. To Tomek sobie niestety. Jeszcze.
Dobra. A mówię wam tylko jedno.
Jeszcze to.
Pa, na razie i cześć.
Trochę
Cześć.